Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziesiątka denarów. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Rycerz denarów. Sedno, dziesiątka monet. Jeżeli będziemy chcieli zbudować związek na dobrach materialnych strony przeciwnej, to go nie zbudujemy. Nie zbudujemy związku, aby mieć zabezpieczenie materialne, albo strona przeciwna przeniesie na nas swoje dobra materialne, choć część. To się nie uda. To już jest skazane na porażkę. Związek jest skazany na porażkę. Żeby zbudować związek, to para musi sobie to wypracować. Żeby para osiągnęła luksus materialny, to przede wszystkim musi kochać się, z całego serca kochać się. To wtedy przychodzą pieniądze. Wtedy para jest zaskoczona, jak łatwo przychodzą pieniądze do nich. Jak nie ma równowagi w uczuciach i jedna osoba bardziej kocha, a druga mniej, albo w ogóle, to jest odpływ majątku. Widzisz, jak ważne jest, aby szukać partnera dla siebie, który odwzajemni twoje uczucia, które są prawdziwe, a dobra materialne nie mogą mieć nic z tym wspólnego, bo one później przypłyną. Szukaj partnera, który jest podobny do ciebie, ma takie same poglądy, ma takie same priorytety na życie. Związek zbuduj na wartościach. Wtedy pokażą się pieniądze, ale nigdy na odwrót. To znaczy pieniądze, a później miłość. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz kielichów. Rycerz kielichów pokazuje osobę, mężczyznę czarującego, lecz manipulującego. Potrafi manipulować innymi. Jest sympatyczny, ale na powierzchni. Ale jest nieprawdziwy. To też jest kochanek. I tutaj jego rola się zakończyła. On chce być tylko twoim kochankiem. To jest osoba konkretna. Może rozkochać i porzucić. On nie jest gotowy na związek z tobą. Jest marzycielem, jest wizjonerem. Zdarza się jemu popaść w przesadę. Niektóre panie mogą powrócić do takiej osoby, ale jak wcześniej się nie udało, to i teraz się nie uda. On dalej szuka dla siebie pięknej Mary. On gra pierwsze skrzypce.
Wynik, odpowiedź, rada, rycerz denarów. Tutaj należy włożyć wysiłek w uzyskanie dobra materialnej, dobrej sytuacji finansowej. Mieć stałe źródło dochodu. Nie powtarzać starych błędów. Kiedy widzę rycerza monet w odpowiedzi, to stanie na drodze mężczyzna, który będzie wierny i oddany. Będzie chciał prawdziwej miłości i partnerki, ciebie, która przejawia wartości. On będzie chciał z nią porozmawiać, wymienić z nią zdania, poglądy. Lub mieć swoją przestrzeń. Nie możesz go osaczać i on nie może ciebie osaczać. To będzie dobry materiał do budowy związku. Jeżeli nie chcesz ślubu, to buduj związek. Jeżeli chcesz ślubu, to jego sobie odpuść. Pomimo wszystko. Będą inni, też wartościowi jak ty. Nie trać czasu, szukaj dalej. Tutaj jest pokazana fajna miłość. Tutaj jest pokazana fajna miłość pary do siebie. Na bardzo dobrych fundamentach. Obustronna miłość. Tutaj jest pokazany mężczyzna, który jest stabilny finansowo. Może mieć małe pieniądze, ale stałe. Bo tutaj są dosyć duże pieniądze, ale nie stałe. Ta osoba jest niestabilna emocjonalnie. Szukaj sobie takiego partnera, rycerza denarów. I tutaj będzie prawdziwa miłość. Z całą pewnością. I tego Ci życzę. Życzę Wam dużo miłości i zdrowia i spełnienia. Dziękuję i życzę Ci wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.